Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Szok! Oczekiwania inflacyjne są najwyższe od dwa tysiące ósmego roku. O tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Odsyłam do tego, żeby się zapoznać z najnowszym materiałem oceniającym skuteczność i efektywność mojego zarządzania aktywami w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Link do materiału w prawym górnym rogu, a w tle jest lista miast, gdzie w najbliższym czasie będziemy się spotykać z inwestorami na indywidualne spotkania, jeżeli chcą oni przystąpić do kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi Asset Management, czyli zarządzania portfelem w niezależnym domu maklerskim S A. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, zachęcam do kontaktu. Tam na dole jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie. A teraz zaczynamy. Szok. Oczekiwania inflacyjne są najwyższe od dwa tysiące ósmego roku. Szanowni Państwo, piątkowa sesja przyniosła nam sporo ciekawych danych makroekonomicznych. Na pierwszy rzut oka widać, że największy wpływ na rynki finansowe miały oczywiście dane dotyczące zmiany zatrudnienia w sektorze pozarolniczym oraz wszystkie informacje z amerykańskiego rynku pracy, które były zdecydowanie lepsze niż chciał konsensus rynkowy, a przede wszystkim oznacza to, że mamy do czynienia z polepszeniem się sytuacji amerykańskiej gospodarki, przyspieszeniem tempa wzrostu gospodarczego, więc te dane w szczególności należy monitorować i obserwować, co się dzieje. Przypominam, że tak zwane payrolls okazały się być najlepsze od pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I zgodnie z tym, co mówił nam w raporcie Goldman Sachs i J P Morgan, dane powyżej dwustu tysięcy miejsc pracy doprowadziły do spadków co najmniej o jeden procent na indeksie Standard and Poor's, więc dane rzeczywiście zostały zinterpretowane na korzyść tezy o tym, że oddala się widmo dalszych obniżek stóp procentowych. Indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych testują już teraz swoje kolejne wsparcia. Natomiast zła informacja jest taka, że przebijamy minima, które były w grudniu ustanowione, czyli rejon pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć, co może znacząco przybliżyć szanse na wydłużenie i zwiększenie długości trwania korekty spadkowej na indeksach giełdowych na Wall Street. No i będziemy to wkrótce testować, ponieważ przypominam, że w tym tygodniu mamy kolejne super ważne dane, dane o inflacji ze Stanów Zjednoczonych.
Mamy te dane jutro oraz w środę, natomiast przypominam, że Donald Trump i jego inauguracja dwudziestego stycznia ma tak wielką siłę rażenia, że wkrótce będzie mogła doprowadzić do tego, że będą zmiany na tych wskaźnikach, więc tak naprawdę te dane schodzą na drugi albo nawet na trzeci plan. Natomiast co najbardziej zaskoczyło moim zdaniem inwestorów w piątek, to dane dotyczące oczekiwań inflacyjnych, ponieważ o godzinie szesnastej poznaliśmy wskaźnik zaufania konsumentów Uniwersytetu Michigan za styczeń. To były pierwsze styczniowe dane makro. Subwskaźnik tych danych to są właśnie oczekiwania inflacyjne. Oczekiwania inflacyjne na rok do przodu i na pięć do dziesięciu lat do przodu. No i co się okazało, drodzy Państwo? Wszystkie dane, tak te krótkoterminowe na rok do przodu, bardzo silnie wzrosły, co widać na wykresie. Natomiast najgorzej było na wskaźniku dotyczącym oczekiwań inflacyjnych na pięć do dziesięć lat do przodu. Wskaźnik wzrósł do poziomu trzy przecinek trzy procent. Nikt się tego nie spodziewał, natomiast osiągnęły one wartość najwyższą od dwa tysiące ósmego roku i oczekiwania inflacyjne plus dane z rynku pracy doprowadziły do sporych perturbacji w oczekiwaniach co do przyszłości stopy procentowej i rynek spodziewa się i dopiero wycenia pierwszą obniżkę stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dopiero w październiku, co widać na tym kolejnym wykresie. A przypominam, jeszcze przed tymi danymi to czerwiec był wskazywany jako moment pierwszej obniżki stóp procentowych i widzimy, jak znacząco zostało zredukowane oczekiwania co do głębokości obniżek stóp procentowych. Przed danymi były to około czterdzieści trzy punkty bazowe do dna, a teraz widzimy, dno jest wyznaczone na poziom dwudziestu ośmiu przecinek sześciu punktów bazowych od obecnych poziomów, czyli rynek wycenia nieśmiało tylko jedną obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No i oczywiście każde kolejne dane jutro, pojutrze, dane o inflacji oraz przede wszystkim decyzje Donalda Trumpa będą mogły zmienić te oczekiwania. I efektem tego było to, że rentowność amerykańskich obligacji przekroczyła barierę cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Przypominam, pod koniec poprzedniego roku w raportach mówiono o tym, że przekroczenie trwałe tej bariery będzie skutkowało wydłużeniem i pogłębieniem korekty spadkowej na Wall Street i na naszych oczach się to dzieje zgodnie z tymi raportami Goldman Sachsa i J P Morgana, więc zobaczymy, gdzie to nas wszystko zaprowadzi. Rynek po prostu musi teraz pokazać swoją odporność na rosnące oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych, musi pokazać swoją odporność na te dane, które będą, przypominam, mogły być szybko zweryfikowane, jeżeli Donald Trump, jego pierwsze posunięcia będą odebrane bardzo korzystnie na rzecz oczekiwań inflacyjnych. Będziemy się temu intensywnie przyglądać. Naprawdę przypominam, dane, które poznaliśmy, mają drugo albo nawet trzeciorzędne znaczenie. Pierwszorzędne w styczniu oraz w pierwszym kwartale będą miały pierwsze decyzje Donalda Trumpa oraz ich percepcja wśród inwestorów. Czy inwestorzy uwierzą, że te dane mocno sprzyjają nawrotowi, nawrotowi procesów dezinflacyjnych, nawrotowi procesów które będą sprzyjały na nowo obniżkom stóp procentowych i działaniom w kierunku obniżenia kosztów obsługi długu w U S A. I będziemy się temu intensywnie przyglądać. Inwestorzy się zastanawiają, jak od momentu pierwszej obniżki stóp procentowych zachowują się rentowności amerykańskich obligacji i jakie były precedensy historyczne. I wygląda na to, że najbliżej nam do ścieżki zachowania z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i będziemy się też temu intensywnie przyglądać. Analogicznie dla strefy euro widzimy, w każdym kolejnym kwartale mamy co najmniej jedną obniżkę stóp procentowych, chociaż też oczekiwania zostały zweryfikowane i ograniczone do, e, co najmniej trzech obniżek z możliwością czwartej obniżki stóp procentowych. Prawdopodobnie jednak w każdym kwartale będziemy mieć jedną obniżkę. Efektem tego na rynku jest spadek euro-dolara. Sięgamy już poziomów jeden przecinek zero dwa. Zobaczymy, co się tutaj dalej wydarzy. Jeszcze raz przypomnę, że jutro i pojutrze mamy dane z amerykańskiego, e, z amerykańskiej gospodarki o inflacji. Znowu będziemy mogli przeżyć większą zmienność, jednak presja na rzecz amerykańskiego dolara jest widoczna gołym okiem. Natomiast oczekiwania inflacyjne, które rosną bardzo silnie, powodują, e, presję na rzecz surowców, dlatego też nie dziwmy się, że cena złota powoli wychodzi górą z dwumiesięcznego, o, z dwumiesięcznej formacji przypominającej trójkąt. Przejście teraz bariery dwa tysiące siedemset powinno uruchomić ekstra dodatkowy popyt. Widać presję na rzecz wzrostu cen surowców innych niż złoto i srebro. Mamy wzrost presji na rzecz wz-, na rzecz miedzi. Oddalamy się od poziomu dziewięć tysięcy dolarów. Na ropie naftowej także idziemy mocno, ostro w górę. I dzisiaj o poranku mamy kolejną falę wzrostową. Zbliżamy się do poziomów dziewięćdziesiąt, osiemdziesięciu dolarów. Na miedzi widzimy spadki ceny ropy, y, no, spadki zapasów, a to też sprzyja temu, żeby popyt na ryzyko atakował i cena miedzi rosła. Natomiast giełda w Azji o poranku w momencie tworzenia tego wpisu wykazuje tendencję spadkową, natomiast jest ona wyraźnie ograniczona i nie potwierdza tych negatywnych nastrojów, które pojawiły się w Stanach Zjednoczonych. Zobaczymy, czy indeks DAX pokaże cały czas swoją relatywną siłę i czy uda się obronić poziom dwadzieścia tysięcy punktów. Jeżeli tak, to będzie to świadectwo i sygnał bardzo dużej siły popytu na europejskie akcje. No i patrzymy, co się dalej wydarzy na Bitcoinie. Czy uda się utrzymać rejon dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów? Jeżeli tak się stanie, no to w naturalny sposób inwestorzy sobie przypomną, że Bitcoin to też miało być aktywo, które ma zabezpieczać przed inflacją.
No i takie zachowanie Bitcoina względem tego, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że inwestorzy sobie po prostu uświadamiają, że Bitcoin ma być zabezpieczeniem na wypadek kryzysu tradycyjnych finansów, na wypadek tego, co się może wydarzyć z walutami fiducjarnymi. No i utrzymanie nad poziomem dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów będzie mnie utwierdzało w przekonaniu, że właśnie tak jest. I na koniec polskie aktywa. Dzisiaj nie ma jakichś większych danych ze Stanów, jak i z Polski. Będziemy mieć bilans handlowy za listopad, będziemy mieć także rachunek bieżący. Jednak w ostatnim czasie te dane nie mają większego znaczenia. Widzimy, że cały czas występuje siła polskiego złotego, kurs euro do złotego jest cały czas blisko poziomu, blisko minimów, które w ostatnich wielu miesiącach były tworzone w rejonie cztery dwadzieścia pięć. Największe zmiany są oczywiście na parze dolar do złotego, gdzie będziemy się powoli zbliżać do oporów w rejonie cztery dwadzieścia. Natomiast warszawski parkiet też pokazuje relatywną siłę. Po prostu Warszawa nie ma gdzie spadać, tak ja to interpretuję. Utrzymanie nad poziomem dwa tysiące dwieście punktów sprzyja popytowi na ryzyko, a natomiast wyjście nad poziom dwa tysiące trzysta będzie sygnałem, że inwestorzy chcą naprawdę kupować ryzyko i prawdopodobnie dyskontują pozytywną, pozytywny rozwój sytuacji w polskiej oraz także w europejskiej gospodarce. Być może już, już ktoś wie i obstawia to, że wkrótce będziemy świadkami co najmniej zamrożenia konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Ale jak będzie, zobaczymy. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Przypomnę, że w prawym górnym rogu jest specjalny link do materiału podsumowującego wyniki, skuteczność i efektywność moich inwestycji w ramach usługi Asset Management w Niezależnym Domu Maklerskim S A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zachęcam do ich zapoznania się. A oraz także jest w tle lista miast, gdzie wkrótce będziemy się spotykać z inwestorami na indywidualnych spotkaniach, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi zarządzam w ramach usługi Asset Management w Niezależnym Domu Maklerskim S A. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, zachęcam do wysłania specjalnego zgłoszenia i ustalenia terminu tego indywidualnego spotkania. Tam na dole jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie. Dzięki, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!